Dziś w programie. Z okazji Święta Flagi przyjrzymy się historii naszych barw narodowych oraz ceremoniałowi, który towarzyszy podnoszeniu flagi na maszt. Na poligonie w Drawsku Pomorskim żołnierze z czterech krajów wspólnie pracują dla naszej przyrody. Przy okazji zapytaliśmy naszych gości o ich tradycje i barwy narodowe. W cyklu Wojskowe A B C D jak defilada. Od dwa tysiące czwartego roku obchodzimy Dzień Flagi Rzeczypospolitej. Nasze barwy narodowe mają swoją wyjątkową historię, a ludźmi, którzy oddają im szczególną cześć oraz noszą każdego dnia na swoim mundurze, są żołnierze.
Każda społeczność, zwłaszcza tak wielka jak naród, a jesteśmy dużym narodem europejskim, potrzebuje, tak jak ubranie, takiego ściegu łączącego poszczególne fragmenty tej materii. I flaga, godło narodowe to jest taki narodowy ścieg czyniący z nas wszystkich wspólnotę.
Obchodzone od kilku lat święto flagi, święto barw narodowych ma swoją historyczną genezę. Historyczną genezę sięgającą czasów powstania listopadowego, kiedy to w czasie Sejmu Powstańczego siódmego lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku na wniosek posła Zwierkowskiego Sejm przyjął ustawę o przyjęciu barw biało-czerwonych jako barw narodowych.
O tą flagę żołnierz walczył na przestrzeni wieków. Ta flaga, te sztandary biało-czerwone prowadziły naszych żołnierzy do walki o wolność, niepodległość. To jest ten symbol, który dla każdego żołnierza jest chyba najważniejszym symbolem poza hymnem. I o to warto przelewać krew.
Prezydent Kaczyński zainicjował wspaniałą akcję, żeby z okazji Dnia Flagi Narodowej biało-czerwone sztandary wręczać poszczególnym jednostkom wojskowym. I ta tradycja została podtrzymana. Prezydent, zwierzchnik Sił Zbrojnych, wręcza wyróżniającym się jednostkom wojskowym flagę, no, która od tego momentu staje się relikwią nie mniej cenną niż sztandar danej jednostki. Jest symbolem nieodłączności losu żołnierza i barw narodowych.
Dowództwo garnizonu Warszawa jest takim strażnikiem ceremoniału wojskowego i wszelkiego rodzaju przedsięwzięć, które są związane z udziałem asysty wojskowej, gdzie jednak ten najważniejszy symbol, jakim jest flaga narodowa, jest prezentowany przez naszych żołnierzy. Wszyscy nasi żołnierze, którzy służą w naszych jednostkach, zdają sobie doskonale sprawę z tego, czym jest symbol, jakim jest flaga biało-czerwona. Wiele uroczystości, które zabezpieczamy poza granicami państwa, gdzie prezentujemy flagę biało-czerwoną na drzewcu. Tak to jest określone w ustawach, że poza granicami państwa żołnierz polski występuje z flagą biało-czerwoną na drzewcu. Tutaj w kraju przy tego typu uroczystościach, jakie są święta państwowe, święta patriotyczne, religijne, samorządowe, jest prezentowana flaga biało-czerwona.
Na ramię!
W zeszłym roku na rondzie Radosława, na najwyższym maszcie w Polsce została podniesiona flaga, która olbrzymia jest, pięknie, cudownie się prezentuje, sto metrów kwadratowych, ma sześćdziesiąt metrów. Ciągle ta flaga pięknie łopoce, także przypomina nam wszystkim, że jesteśmy narodem i takim powinniśmy być, wokół, skupieni wokół barw biało-czerwonych, wokół własnej flagi.
Podczas najważniejszych uroczystości państwowych poczet flagowy występuje z szyku kompanii. Dowódca i asysta pocztu oficerowie, flagowym jest podoficer. Poczet podchodzi do masztu, flagowy przekazuje flagę dowódcy pocztu, następnie podpina ją pod maszt i flaga jest podnoszona.
Z okazji Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej flagę państwową podnieść!
Orkiestra Reprezentacyjna Wojska Polskiego imieniem generała Józefa Wybickiego jest orkiestrą ceremonialną i występuje na najważniejszych uroczystościach w kraju. Gramy podczas takich świąt narodowych jak uroczystości trzeciego maja, piętnastego sierpnia, jedenastego listopada. Witamy najważniejszych przywódców świata, u pana prezydenta, ministrów obrony narodowej, szefów sztabu generalnego. Każda uroczystość państwowa, każda uroczystość wojskowa rozpoczyna się od hymnu narodowego. Dla orkiestry jest to szczególny moment. Ja sądzę, że nie tylko dla orkiestry, ale także dla wszystkich uczestników uroczystości jest to szczególny moment. Jest to pieśń hymniczna, która, wokół której gromadzą się wszyscy. Ona daje pewną siłę Także mnie. Orkiestra wykonuje w ciągu roku dwieście sześćdziesiąt występów, z czego około dwieście razy wykonuje hymn narodowy w ciągu roku. Przed każdą uroczystością robimy próbę i czy jest to hymn Polski, czy jest to hymn gościa, także robimy próbę.
Barwy biało-czerwone, barwy narodowe najlepiej można prześledzić, najlepiej można zobaczyć w Muzeum Wojska Polskiego w naszej stałej ekspozycji. W tym momencie stoimy przed salą Powstania Styczniowego, gdzie widzimy galerię chorągwi i sztandarów powstańczych, w których przewijają się barwy biało-czerwone, czasami też barwy biało-czerwono-niebieskie, które to barwy miały przypominać dawne dzieje, jednocześnie optować za tym, co będzie w przyszłości. Te chorągwie, które widać za moimi plecami, haftowały kobiety, zakonnice, panie w dworach szlacheckich potajemnie pod groźbą ogromnych kar, zesłania, katorgi mężów, katorgi i przepadku mienia rodzin. W czasie okupacji hitlerowskiej za wszelkie tego typu narodowe przedmioty pamiątkowe również groziły surowe kary, łącznie ze zsyłką do obozu koncentracyjnego, a posiadanie jakichkolwiek symboli wojskowych, orłów wojskowych czy sztandarów przechowywanych z wielkim narażeniem życia przez rodziny żołnierzy również było pod wielkim zagrożeniem. Te kilkadziesiąt sztandarów, które są eksponowane na wystawie, przechowane zostały dzięki bohaterstwu i poświęceniu żołnierzy, rodzin żołnierzy i obywateli Rzeczpospolitej przez całą okupację hitlerowską w lat trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć z narażeniem życia. Z wielką satysfakcją możemy powiedzieć, że po wojnie dzięki ofiarności społeczeństwa odnaleziono prawie osiemdziesiąt procent sztandarów wojskowych z tych, które funkcjonowały w Wojsku Polskim drugiej Rzeczpospolitej.
drugiego maja to jest właśnie takie szczególne uhonorowanie dla tych naszych barw narodowych. W piękny sposób to się łączy z Dniem Polonii, bo też tak się nasze losy ułożyły, że miliony Polaków, miliony ludzi, w których żyłach płynie polska krew, funkcjonuje poza granicami państwa polskiego. Dla nich flaga jest też takim elementem spajających ich, ich z tą ojczyzną.
Staliśmy wszyscy w milczeniu, salutując polskiej fladze, która w tej chwili stała się flagą wszystkich Zjednoczonych Narodów. Te znamienne słowa padły osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, gdy na gruzach zajętego przez żołnierzy armii generała Władysława Andersa klasztoru Monte Cassino załopotała polska flaga.
Te słowa wypowiedział amerykański korespondent wojenny ze wzruszeniem załamującym się głosem. To był jedyny moment w naszej historii, gdy polska flaga stała się flagą wszystkich Zjednoczonych Narodów. Wiadomość o zdobyciu, o zajęciu klasztoru Monte Cassino upublicznił pierwszy Ryszard Kaczorowski, późniejszy prezydent Rzeczypospolitej Polskiej rezydujący w Londynie, a wówczas szef węzła łączności drugiej Brygady Strzelców Karpackich. Pan Ryszard Kaczorowski opowiadał kiedyś historię z własnego życia. On był naczelnikiem harcerzy i przewodniczącym Związku Harcerstwa Polskiego poza granicami kraju. Wizytował w całym świecie harcerskie obozy. Wizytował kiedyś obóz w Stanach Zjednoczonych, gdy w tym czasie przyjechał na motocyklu, na Harley'u, amerykański policjant w pełnej gali i do oboźnego zwrócił się w te słowa. Słuchaj, mówi, strażak na wieży powiedział mi, że macie tutaj dwa maszty. Na tych masztach wiszą flagi. Jest flaga nasza, jest flaga wasza. I słuchaj, ten strażnik zwrócił moją uwagę, że flaga amerykańska jest pięć centymetrów niżej od flagi polskiej. I tu jest głębia tego przesłania, że pan prezydent Ryszard Kaczorowski zawsze zwracał na to uwagę, żeby polska flaga była co najmniej na równi z innymi flagami, a najlepiej byłoby, gdyby je troszkę przewyższała. I to jest piękne przesłanie, które pan prezydent dedykował Polsce, dedykował rodakom, dedykował również tym, którzy swoje życie zmuszeni byli, są spędzać poza krajem.
Wiosną, gdy przyroda budzi się do życia, do prac na dużą skalę zabierają się również leśnicy. Na poligonie w Drawsku Pomorskim w tym roku mieli do swojej dyspozycji wyjątkową pomoc żołnierzy z czterech krajów, którzy postanowili pomóc w zalesianiu miejsc nieużywanych do ćwiczeń wojskowych.
To nasze dzisiejsze spotkanie ma wymiar międzynarodowy, gdyż gościmy na poligonie i tutaj na tym naszym spotkaniu przedstawicieli wojsk naszych sojuszniczych. Są tutaj przedstawiciele armii amerykańskiej, są przedstawiciele armii kanadyjskiej. Witamy bardzo serdecznie. I są również przedstawiciele e, armii francuskiej.
Nadleśnictwo Drawsko jest nadleśnictwem specyficznym, ponieważ dziewięćdziesiąt trzy procent powierzchni stanowi czynny poligon wojskowy, bardzo intensywnie przez wojska wykorzystywany, a leśnicy mają tutaj określone zadania do wykonania, bo nasze nadleśnictwo ma do pozyskania rocznie sto tysięcy, sto trzydzieści tysięcy metrów sześciennych drewna. W tym roku trzysta pięćdziesiąt hektarów odnowień. Mamy tutaj przepiękne tereny o dużych walorach przyrodniczych, które wymagają ochrony, wolnościowe stado żubrów i tak dalej, i tak dalej. A w związku z tym Żeby to wszystko mogło dobrze funkcjonować, żebyśmy my, leśnicy, w określonym czasie mogli wykonać i swoje prace hodowlane, pozyskaniowe, jak i również te związane z ochroną przyrody, z ochroną środowiska, gatunków zwierzyny, no ta współpraca musi być na bieżąco.
Polska jest bardzo pięknym krajem. Ma bogate lasy, pełne jezior i rzek. Między polskimi i kanadyjskimi żołnierzami jest więc wspólnota myślenia o tym, by przyczynić się do przetrwania dziedzictwa przyrodniczego na terenach przeznaczonych do ćwiczeń wojskowych. Mam nadzieję, że dzięki temu piękno tych terenów przetrwa dla następnych pokoleń.
We have expected to do, uh, all kinds of uh, events, uh, not only uh, training with our uh, equipment, our tanks, and our, our weapons, but also uh, to participate uh, in what the local community is doing.
Jesteśmy przygotowani do uczestniczenia w każdego rodzaju przedsięwzięciach. Nie tylko w ćwiczeniach z naszym wyposażeniem, bronią i czołgami, ale również w akcjach ważnych dla społeczności lokalnych.
We have soldiers who like to uh, help teach English in some of the local schools.
Nasi żołnierze pomagają w lekcjach angielskiego w tutejszej szkole.
Uh, we uh, have participated in a couple of uh, events similar to this.
Wcześniej uczestniczyli również w podobnych inicjatywach.
The lakes and the, and the, the hills uh, here in this area actually remind me of my home.
Te lasy, jeziora i wzgórza przypominają mi bardzo mój rodzinny dom.
Moi, j'habite en campagne, donc, euh, donc je suis très attaché à ça.
Mieszkam na wsi i jestem do niej bardzo przywiązany. Jeśli chodzi o sadzenie drzew, to nie zajmuję się tym często, więc jestem zadowolony, że mogę to teraz robić wspólnie z kolegami.
Euh, planter des arbres, c'est pas quelque chose que je fais souvent. Donc euh, là, bah, je suis content aujourd'hui euh, de le faire avec mes camarades.
To nie jest incydent, że tylko sadzimy las, ale też tu współpracujemy z Zachodniopomorskim Stowarzyszeniem Żubr, gdzie te żubry, które przebywają na, poli na poligonie, są pokazywane też i dla żołnierzy amerykańskich, francuskich, kanadyjskich oraz naszych żołnierzy polskich. Strzelania, ćwiczenia, które realizowane są na poligonie, nie przeszkadza żubrom. One mają swój rejon, zajęły południową część poligonu drawskiego i tam przebywają, przemieszczają się pomiędzy poszczególnymi obiektami szkoleniowymi, strzelnicami, pasami taktycznymi. Po prostu dbamy o przyrodę. Nie tylko dbamy o las, ale i o zwierzęta, które są tutaj na poligonie.
Nasz francuski oddział jest bardzo dumny z tego, że mamy okazję przebywać w Polsce drugiego maja, czyli w dzień, gdy obchodzi się tutaj święto flagi. We Francji nie mamy takiego święta. Naszą flagę celebrujemy czternastego lipca, kiedy obchodzimy nasze święto narodowe. Przy tej okazji my, francuscy żołnierze, jesteśmy szczególnie dumni z faktu, że na swoim ramieniu nosimy francuską flagę. Flagę, czyli znak, który od wieków, od końca rewolucji francuskiej, był noszony przez kolejne pokolenia żołnierzy. W tym szczególnym dniu myślimy o żołnierzach, którzy polegli bądź też zostali ranni w czasie konfliktów zbrojnych. Dla nas ta flaga jest nośnikiem ideałów wolności, równości i braterstwa, które są dewizą naszego kraju.
Flag is uh, very much a, an important aspect of, uh, of what a soldier represents.
Kanadyjska flaga to istotny aspekt tego, co reprezentują sobą kanadyjscy żołnierze.
Uh, as a country, uh, despite being relatively new in terms of uh, European uh, nationality, uh, we, we very much uh, cherish our heritage and uh, everything that has led up to that.
Jako kraj i naród w porównaniu do warunków europejskich jesteśmy dosyć młodzi. W związku z tym bardzo dbamy o nasze dziedzictwo i przywiązujemy dużo uwagi do symbolu, jakim jest flaga narodowa.
Uh, proud uh, Canadian flag that we have today. Uh, as a soldier representing that flag abroad, especially here in Europe, uh, and uh, here especially reassuring to the country that we are uh, the symbol that is in Europe.
Ma to szczególne znaczenie, gdy reprezentujemy tę flagę za granicami naszego kraju, w Europie, zwłaszcza w sytuacji takiej, jaka panuje teraz na wschodzie Europy.
Donc en quelques années de carrière, donc, euh, la fierté de porter ce drapeau a été évidemment plus vive dans les moments durs, notamment lors d'engagements en Afrique, au Liban et en Afghanistan, quand à côté de mes frères d'armes disparus au combat, le drapeau français flottait sur le cercueil et j'étais fier de voir que les gens de mon pays étaient encore euh, à notre époque capables de donner jusqu'à donner, enfin, d'aller jusqu'à donner leur vie pour défendre euh, un, un idéal représenté par ces trois couleurs.
Jako żołnierz z pewnym doświadczeniem mogę powiedzieć, że duma z noszenia flagi jest bardziej odczuwalna w momentach trudnych, szczególnie w czasie naszych misji w Afryce, Libanie i Afganistanie. Wtedy widziałem naszą flagę narodową, jak łopoce nad trumnami moich kolegów, którzy odeszli na polach bitew. Byłem dumny, że ludzie z mojego kraju, żyjący w naszych czasach, są nadal zdolni do najwyższych poświęceń, by bronić wartości reprezentowanych przez te trzy kolory.
Uh, our country is a, uh, a combination of many states.
Nasz kraj składa się z wielu stanów i na naszej fladze każda gwiazda reprezentuje jeden z pięćdziesięciu stanów.
Uh, all stars represent uh, one of the fifty states, uh, but we are the army of the United States.
My jednak tworzymy armię ich wszystkich Stanów Zjednoczonych, a flaga jest symbolem kraju, którego mamy zaszczyt bronić.
So our, our the flag uh, of the place we defend. The flags that you see flying together behind me are the most important symbol.
Flagi, które powiewają za moimi plecami, są wyjątkowo ważnym symbolem.
The, the flag of NATO, which is the alliance uh, that our two countries share with many other countries.
Sztandar NATO symbolizuje związek, który nasze dwa kraje łączy z wieloma innymi państwami.
That means that if any of us is attacked, we will all work together to defend each other.
I to dlatego jesteśmy tutaj.
And that is why we are here.
Ćwiczymy razem na wypadek, gdyby kiedyś doszło do sytuacji, że razem musimy walczyć.
That's why we are training together in case we ever have to fight together. My flag of my country is always the symbol of, of my, my duty that I perform every day.
Flaga mojego kraju jest symbolem służby, jaką wykonuję każdego dnia. W cyklu Wojskowe A B C D jak defilada. Od niepamiętnych czasów wojsko prezentowało się w czasie uroczystych, zorganizowanych pochodów. Takie właśnie przemarsze żołnierzy uporządkowanych w zwartym szyku, pieszo, na pojazdach albo konno, nazywamy defiladą. Żołnierze piesi poruszają się wtedy specjalnym, reprezentacyjnym, ściśle unormowanym krokiem defiladowym. Defilada jest zazwyczaj elementem parady wojskowej, czyli uroczystego przeglądu wojska z okazji świąt lub też szczególnie ważnych wydarzeń dla państwa. Służy podkreśleniu znaczenia uroczystości, jej ogólnonarodowego charakteru. Jest wspaniałą okazją do przyjrzenia się żołnierzom, ich umundurowaniu i wyposażeniu. Przy tych wyjątkowych okazjach można obejrzeć sprzęt wojskowy, który zwykle pozostaje poza zasięgiem oczu zwykłych obywateli. Kiedyś defilady służyły nie tylko prezentacji wojsk. Defilada była ważnym elementem szkolenia działań w zwartym szyku bojowym. Nim na pola bitew wkroczyły karabiny maszynowe, skuteczność wielu oddziałów zależna była od utrzymania ścisłego porządku żołnierzy.
Jego rozbicie wielokrotnie było powodem porażki. Dziś zwarty, regularny szyk bojowy nie ma już takiego znaczenia w taktyce wojskowej. Musztra i przemarsze w szkoleniu współczesnego wojska służą głównie wyrabianiu pewnych nawyków, a przede wszystkim budują w żołnierzach poczucie przynależności do jednego organizmu, jakim jest oddział. W Polsce największe defilady organizowane są piętnastego sierpnia w czasie obchodów Święta Wojska, jedenastego listopada w Święto Niepodległości i drugiego maja w Dniu Flagi. Defilady to wyjątkowa okoliczność, kiedy wojsko jest naprawdę blisko obywateli swojego państwa. Z dumą prezentuje to, co ma najlepsze. Dzięki wojskowym defiladom budowana jest świadomość, że cały czas, niezależnie od tego, gdzie mieszkamy, Polska ma swoich obrońców, którzy zawsze czuwają nad jej bezpieczeństwem.